Witam, kochani, bardzo serdecznie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Na początek ściskam każdego z Was bardzo mocno, każdą. W imię Jezusa Chrystusa, naszego Pana i Zbawiciela. Jak wiemy, jesteśmy jedną wielką, przeogromną rodziną. Jesteśmy siostrami, braćmi w Chrystusie Jezusie, który nas odkupił, każdego człowieka, zbawił. Dał, otworzył nam bramy nieba, dał nam wskazania, jak do raju dojść. Kochani, chciałbym się z wami podzielić bardzo ważnym dla mnie słowem, gdyż bardzo serdecznie wam polecam książkę Alicji Lenczewskiej, Świadectwo, Dziennik Duchowy. Dla mnie to jest bardzo, bardzo wspaniała książka. I chciałbym z wami się podzielić takim pewnym słowem tutaj, gdzie Alicja Lenczewska mówi tak do Pana Jezusa. Dziś, będąc wśród ludzi, okazałam niecierpliwość. A Pan Jezus odpowiada tak. A prosiłaś, idąc tam, bym ci pomógł być cierpliwą? Czy będąc tam, oddawałaś wszystkie swoje władze, bym ja tobą kierował? Alicja Lenczewska odpowiada. Nie. To, co miałam robić, wydawało mi się zupełnie proste i łatwe. Nie pomyślałam, by cię prosić. Pan Jezus do Alicji Lenczewskiej teraz. Na tym polega błąd. Beze mnie wszystko jest trudne. Najprostsze czynności rąk czy umysłu, każda sekunda istnienia. Trzeba trwać we mnie, o wszystko prosić i wszystko oddawać memu kierownictwu. Ty jesteś zawsze, jak każdy człowiek, słaba, zdolna do wszelkiego grzechu, ale twoja słabość i nędza nie jest grzechem. Grzechem jest to, że zapominasz o mnie i nie zwracasz się o moją pomoc, że nie zawierzasz mi się ze wszystkim. To jest grzech przeciw pierwszemu przykazaniu, bo miłość ze wszystkich sił i w każdej sekundzie wymaga takiego oddania się swemu Bogu i Stwórcy, oddania się ze wszystkich sił i miłości. Kochani, to jest piękne, że zobaczcie, że Jezus zachęca nas do tego, żebyśmy się nawet w najdrobniejszej sprawie zwracali się do Niego, gdziekolwiek idziemy, gdziekolwiek On nas posyła, byśmy zawsze prosili Go o pomoc we wszystkim, nawet w najdrobniejszych rzeczach. I kochani, tutaj druga sprawa jeszcze, z obrazeczka Jezu, ufam Tobie. Tutaj macie wrażenie, że lewa ręka jest podniesiona, ale to jest kamera przednia, przednią kamerą kameruję z telefonu. I to, kochani, tak, do siostry Faustynki Kowalskiej, naszej kochanej, której ja ją bardzo kocham. Czytam dzienniczek jej, kochani, cały czas.
Zobaczcie, co powiedział Pan Jezus do siostry Faustynki Kowalskiej. To jest dzienniczek numer 1541, jakby ktoś chciał sobie jeszcze raz to rozkminić. Albo cofnąć po prostu. Jeszcze raz posłuchać. Córko, kiedy przystępujesz do spowiedzi świętej, do tego źródła miłosierdzia mojego, zawsze spływa na twoją duszę moja krew i woda, która wyszła z serca mojego. Tu nędza duszy spotyka się z Bogiem miłosierdzia. Powiedz duszom, że z tego źródła miłosierdzia dusze czerpią łaski jedynie naczyniem ufności. Jeżeli ufność ich będzie wielka, hojności mojej nie ma granic. Strumienie mej łaski zalewają dusze pokorne. Pyszni zawsze są w ubóstwie i nędzy, gdyż łaska moja odwraca się od nich do dusz pokornych. Prędzej niebo i ziemia obróciłyby się w nicość, aniżeliby duszę ufającą nie ogarnęło miłosierdzie moje. To jest piękne, jeszcze raz przeczytam. Prędzej niebo i ziemia obróciłyby się w nicość, aniżeliby duszę ufającą nie ogarnęło miłosierdzie moje. Córko moja, zachęcaj duszę do odmawiania tej koronki, którą ci podałem. Przez odmawianie tej koronki podoba mi się dać wszystko, o co mnie prosić będą. Napisz, gdy tę koronkę przy konających odmawiać będą, stanę pomiędzy Ojcem a duszą konającą, nie jako sędzia sprawiedliwy, ale jako Zbawiciel miłosierny. A śmieciarki przeszły, kochani, piękne, to jest piękne, kochani, piękne to jest. Ufajmy naszemu Bogu Wszechmogącemu, Jezusowi Chrystusowi, kochani. To jest nasz Pan, dobry, miłosierny Ojciec. I tu, kochani, jeszcze może, jak znajdę, tak tylko trochę trzeba poczekać. Pozaznaczane tu gdzieś mam. Może, kochani, się uda, także. No tak jest, kochani, no czasami coś człowiek gdzieś zapomni, no. Zobaczcie teraz następne. Następne to już z Pisma Świętego, kochani. To jest z Ewangelii według świętego Jana. Z Ewangelii według świętego Jana. Rozdział, już wam mówię, kochani, moi umiłowani w Chrystusie Panu. Chleb żywy, to jest rozdział 6 z Ewangelii według świętego Jana. Rozdział 6 od wersetu 53. Rzekł do nich Jezus: zaprawdę, zaprawdę, dwa razy zobaczcie, zaprawdę, zaprawdę, powiadam wam, jeżeli nie będziecie jedli ciała Syna Człowieczego, ani pili krwi Jego, nie będziecie mieli życia w sobie.
Kto spożywa moje ciało i pije moją krew, ma życie wieczne, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Ciało moje jest prawdziwym pokarmem, a krew moja jest prawdziwym napojem. Kto spożywa moje ciało i krew moją pije, trwa we mnie, a ja w nim. Jak mnie posłał żyjący Ojciec, a ja żyję przez Ojca, tak i ten, kto mnie spożywa, będzie żył przeze mnie. To jest chleb, który z nieba zstąpił. Nie jest on taki jak ten, który wasi jedli przodkowie, a poumierali. Kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. To powiedział, nauczając w synagodze w Kafarnaum, kochani. To jest cudowne, kochani, co tu nic dodać, nic ująć. Dlatego, kochani, naprawdę, ja dziękuję Bogu, naprawdę każdego dnia, kochani, jak tylko wstaję, od razu oczywiście odmawiam różaniec. Pierwszą rzeczą, wiadomo, no czy pierwszą rzeczą to jest to, że <clears throat> powierzam się Najświętszemu Sercu modlitwą, zawierzam się w Najświętszej, Przenajdroższej krwi Jezusa Chrystusa na cały dzień, a później, kochani, odmawiam różaniec. Jedną część na razie, na początek dnia, w intencji Matki Bożej, w intencji, żeby się zrealizowały jej plany. I też mam takie serce pełne wdzięczności, bo bardzo ją kocham, bardzo wiele mi pomaga, bardzo wiele, bardzo wiele mi pomaga. Nie spodziewałem się, że taki grzesznik po prostu, który tak często upada i może tak bardzo doświadczać naprawdę opieki Matki Bożej. Dlatego wierzę, kochana siostro, kochany bracie, w cokolwiek byś nie popadała, w cokolwiek byś nie popadł, w jakie grzechy, jakieś paskudztwo, pamiętaj, że Matka Boża może cię z tego wyciągnąć. Jezus Chrystus może ci również pomóc. Znaczy również, przede wszystkim Jezus, bo to jest Bóg. Bóg sobie wybrał Maryję za matkę, przez którą się urodził. Maryja jest naszą też mamą, zobaczcie, pod krzyżem do świętego Jana powiedział, do ucznia jest Słowo Boże mówi, oto matka twoja, oto matka twoja. Nie jest napisane w Słowie Bożym, że powiedział do Jana, oto matka twoja i tylko Jan miał ją za matkę. Ale Słowo Boże mówi, powiedział do ucznia, czyli jesteś uczniem Jezusa? Kochasz Jezusa całym sercem, całą duszą i całym umysłem? I w pokorze serca uwielbiasz Go we wszystkim, co On na ciebie dopuszcza? Żeby cię uświęcać? Trudy też są potrzebne, krzyże też są potrzebne. Uwielbiaj w krzyżach Jezusa. To jest szczególne miłowanie Ciebie, gdzie Bóg dopuszcza jakieś cierpienie. Święty Ojciec Pio powtarzał, to jest szczególne umiłowanie Boga, jeżeli dopuszcza jakieś cierpienie, jeżeli ktoś żyje w łasce uświęcającej. To jest piękne, kochani. Ja przypominam sobie świętej pamięci moją mamę zawsze. Postawiłem obrazek jej przy figurce Matki Bożej. Wstaję, też ją pozdrawiam. Wiem, że teraz patrzy na mnie z nieba. Jest jej dobrze już.
Zawsze, kochani, jak na przykład gdzieś tam bardzo dużo cierpiała przeze mnie, bo jak imprezowałem, tak, to nie wracałem czasami po 2 tygodnie do domu. Ona biedna, zawsze się modliła na różańcu, to jest, jej całe życie to był chyba różaniec, naprawdę. Ona zawsze przychodziłem do domu, zawsze odmawiała różaniec, płakała, miała oczy podgrążone, miała takie worki pod oczami. Później mówiła mi, że ona nie spała nocami, że już chcieli iść na policję, żeby zadzwonić, że mnie nie ma, że się zagubiłem. A ja, kochani, imprezowałem, ćpałem, brałem narkotyki, alkohol, kluby nocne, to jest straszne było, kochani. I ja zacząłem się, kochani, nawracać, cały czas się nawracam. Każdego dnia, kochani, trzeba podejmować decyzję, żeby żyć z Jezusem, żyć na co dzień Bożym Słowem. To nie jest jakaś... Człowiek nigdy nie osiągnie jakiejś takiej optymalnej, że już się nawrócił, że już koniec, że super, jest fajnie. Nie, trzeba każdego dnia się nawracać, kochani. To jak zacząłem się nawracać, kochani, już tak naprawdę wyszłem z więzienia już, to starałem się wszystko jej się odwdzięczyć, że na przykład dawałem jej kwiaty, kupowałem jej kwiaty bez żadnej okazji, wręczałem jej kwiaty, mówiłem, jak bardzo ją kocham, jak bardzo ją przepraszam, jak bardzo jest dla mnie cenną osobą. To, kochani, naprawdę moja mama płakała. Te łzy były pewne radości, pewne łzy radości, dlatego zachęcam was, kochani, żebyście nie zasmucali swoich rodziców złym postępowaniem, bo naprawdę może im wam zabraknąć i wtedy już nie będzie czasu, żeby to wszystko jakby jeszcze przeprosić, powiedzieć, jak bardzo są cenni dla nas, jak bardzo ich kochamy. Nie tylko słowem, ale też czynami. Ja na przykład kupowałem te kwiaty, moja mama płakała, kochani, to zobaczcie, jak wspaniałym takim wyznaniem miłosnym dla Matki Bożej, jeżeli przyjdziecie gdzieś, ofiarujecie jej jakiś bukiet kwiatów, zobaczcie, tyle człowiek poświęca pieniędzy na różnego rodzaju ciuchy, jakieś firmowej marki, tyle set złotych nieraz kosztują, a tak ciężko kupić bukiet, nie? Który kosztuje tam, nie wiem, z 30 złotych, parę euro, albo jedną różę nawet i zanieść dla Matki Bożej, ofiarować ją, kochani, to pomyślcie, jak ona będzie szczęśliwa, mama nasza w niebie, która nam tyle pomaga. Musimy jej się odwdzięczać różańcem, kochani, w jej intencjach. Ona tu w Medjugorje, kochani, prosi. Módlcie się w moich intencjach też, kochane dzieci moje. Módlcie się, módlcie się, módlcie się, kochani. Naprawdę czasy idą trudne, mogą być jeszcze trudniejsze. Zobaczcie, Słowo Boże mówi, że ludzie będą się wydawać, brat wyda brata, będzie się nienawidzić, miłość wielu oziębnie. Dlatego zamiast kłócić się między sobą teraz, jak udowadniać coś, jakieś racje, kochani, powinniśmy się za siebie wzajemnie modlić. Modlić się wzajemnie, żeby szatan nie miał pola do popisu, żeby nasze serca były nieustannie wpatrzone w Jezusa, w Maryję, na modlitwie, żeby były złączone, żeby szatan nie miał dostępu, żeby nie wsycał w nasze serca różnego rodzaju jakiejś nienawiści, złości do drugiego, jakiejś zazdrości, niezdrowej rywalizacji, kochani. Bo on z tego tylko się cieszy, że kłócimy się między sobą. Jak to powiedział chyba Józef Tischner, ksiądz. Co z tego, że masz rację, ale jakie z tego dobro? Coś takiego chyba bodajże, już nie pamiętam.
Oj, kochani, no. To jest piękne, kochani, no, że Jezus Chrystus jest z nami, kochani, że obiecuje nam, że o cokolwiek poprosicie w imię moje Ojca, jeżeli moje słowa będą trwały w was, jeżeli moje słowa będą trwały w was, mówi nasz Pan i Zbawiciel, który przyjdzie sądzić żywych i umarłych, a królestwu Jego nie będzie końca. Mówi, jeżeli moje słowa będą trwały w was, o cokolwiek poprosicie w imię moje, a to wam się spełni. A to wam się spełni, kochani. Jezus jest naszym Ojcem, kochanym, miłosiernym Zbawicielem, kochani. Ja wiem, że są tutaj może ludzie, którzy mają traumatyczne przeżycia z dzieciństwa. Może nigdy nie doświadczyły miłości Ojca, dlatego przez pryzmat tego, co się wydarzyło w życiu, co się wydarza, może ciężko im zrozumieć, że Ojciec w niebie ich bardzo kocha. Ale to jest prawda, kochani. Jezus Chrystus Ciebie bardzo mocno kocha, bardzo. Tak samo Matka Boża. Gdybyś wiedział, jak bardzo Cię kocham, płakałbyś z radości. Maryja mówi tutaj w Medjugorje. Kochani, gdybyś wiedział, jak bardzo Ciebie kocham, mówi Matka Boża, nasza Królowa Nieba i Ziemi, mama naszego Pana, mama, mama nasza też. Kto jest moim... Przyszli do Jezusa tam i mówili, przyszli, znaczy uczniowie chyba do Niego przyszli i mówią, ojciec znaczy bracia twoi i matka przyszli do ciebie. Kto jest moją matką? Kto jest moimi braćmi? Kto jest moimi siostrami, braćmi? Jeśli ten, kto wypełnia Bożą wolę, wolę mego Ojca, ten jest mi siostrą, bratem, matką i ojcem, matką już matką, bratem i siostrą chyba, tak powiedział Jezus. Kochani, wszyscy jesteśmy rodziną jedną wielką. A rodzina przecież się nie kłóci, tak samo w domu, no nie sposób jest się kłócić, ale no są teraz, diabeł dzieli ludzi. Diabeł wsysa swoją nienawiść w serca ludzkie, kochani. Zamiast ludzie modlić się na różańcu, modlić się koronką do Bożego Miłosierdzia przed obrazem Jezusa, to kłócą się w domach. To jest straszne, kochani, jak diabeł wsącza jad w ludzkie serca. Bo za mało mamy relacji z Panem, za mało się modlimy, za mało przystępujemy do sakramentów. Kto nie spożywa mojego ciała, nie ma w sobie życia. A i gdy człowiek ma życie, to nie. Zobaczcie, owoce Ducha Świętego. Owoce Ducha jest miłość, radość, pokój, cierpliwość, łagodność, opanowanie.